Nie ma reguły. Niektórzy zakochują się we właściwej osobie, inni w narcyzach, nie będąc tego świadomym. Poznają przyjaciół, z którymi są do ostatniego oddechu, albo przyjaciół, którzy ich tylko udają. Nie ma reguły. Są osoby, którym wyjdzie pierwszy biznes i są takie, które zaliczą bankructwo. Pożyczają komuś pieniądze, nie otrzymując zwrotu, albo go otrzymują z pięknymi podziękowaniami. Nie ma reguły. Kiedy przechodzą kryzys, mają dwa wyjścia. Cofają się albo idą dalej. Poddają się albo wzmacniają. Nie ma reguły. I właśnie takie jest życie. Nigdy nie było reguły i nigdy nie będzie. Ale wiesz, co jest? Jest życie. Zawsze jest życie. Jest wtedy, kiedy triumfujesz i wtedy, kiedy się potykasz. Jestem z tych osób, które ci powiedzą, żebyś był świadomy i nigdy się nie poddawał. Bo przecież nie ma reguły. Więc jeśli coś cię zatrzyma, to od ciebie zależy, co zrobisz dalej.